Witam, z tej strony Kapitan Harnaś. Dzisiaj opowiem wam o mojej przygodzie ze starą elektroniką. Wszystko się zaczęło w rok, to wszystko się zaczęło dziesięć lat temu już, w roku dwa tysiące jedenastym. Pamiętam, że lubiłem wtedy bardzo oglądać takie stare, stare seriale z P R L, głównie Zmienników. Zmiennicy to był mój ulubiony serial. I pamiętam, że bardzo mnie zainteresowały te ich stare telefony. Znaczy nie tylko, w ogóle te stare rzeczy mnie zainteresowały, jak głównie, głównie telefony. I pamiętam, że poprosiłem rodzi-, rodzinę moją, żeby oni mi taki też taki telefon załatwili, żebym sobie miał, żeby się mógł nim bawić. No i tam prosiłem, no i tam między innymi poprosiłem babcię. No i babcia wiedziała chyba kiedyś, gdzie kupić takie rzeczy, ale już się już ich wtedy nie, takie, takie już używane chyba, ale niestety już się wtedy nie dało tego kupić, już jak tam, nie, nie wiem jak tam babcia była. Więc babcia poprosiła dziadka o to, żeby mi załatwił telefon. Dziadek ostatecznie załatwił mi trzy telefony, oczywiście wszystkie trzy tam w różnym czasie, ale załatwił mi trzy telefony, bo dziadek wszystko potrafił załatwić i pamiętam, że się wtedy bardzo, bardzo z tego cieszyłem. Pamiętam, że jeden to był taki, nie pamiętam jak się on nazywał, taki, no trochę jak komórka, ale ja, ja wam poszukam, dam zdjęcie. On wyglądał trochę jak komórka, ale z tarczą i dwa pozostałe to były telefony bratek. Jeden taki, taki zielony, tam nie wiem, powiedziałbym, nie, nie powiem, nie wiem jaki kolor, to jest taki zgniło zielony i drugi czerwony. I pamiętam, że się bardzo z tego cieszyłem. Niedługo później, rok póź-, rok później, pamiętam, że znaleźliśmy w drodze do szkoły telewizor stary. To był telewizor Cygnus i pamiętam, że mnie on bardzo zainteresował. Ja po prostu nie, albo rok temu, nie, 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 dokładnie, nie. Nie, to było, nie pamiętam już dokładnie, który to był rok, dwa tysiące jedenasty czy dwunasty. Pamiętam, że mama jeszcze wtedy chyba miała Fiata Pandę i pamiętam, że chyba do bagażnika tego Fiata Pandy go schowaliśmy. No tak, ale pamiętam, że znaleźliśmy taki stary telewizor Cygnus. I pamiętam, że ja wtedy, to chyba był właśnie, nie, to był chyba jeszcze dwa tysiące jedenasty rok, bo to nie, to był na pewno był dwa tysiące jedenasty rok, bo nie, już w sumie sam nie pamiętam, ale wiem, że chyba mama wtedy jeszcze Fiata Pandę miała i pamiętam, że wtedy mnie bardzo ten telewizor zainteresował i dosłownie musiałem go mieć. Na początku oni wymontowali z niego jak, jakąś część, żebym ja tam mógł sobie wziąć, ale ja ostatecznie chciałem cały. Więc ostatecznie wzięliśmy chyba na telewizor cały, schowaliśmy chyba go do bagażnika Fiat, tego, tego naszego Fiata Pandy i no i wzięliśmy go i, i pamiętam, że, pamiętam, że on tak stał przy śmietniku i ja na początku ja się tak często nim bawiłem, ale rodzice wiedzieli, że to nie będzie tak na zawsze. Już później ten telewizor został wyrzucony i tam mówili mi, że on, że tam pocieszali mnie, że on nie zostanie tam zniszczony, ponieważ takie rzeczy już się nie wykorzystuje, no i No i ja w to uwierzyłem. Ja nie wiem jak to do końca, jak ten telewizor w sumie skończył, no ale został wyrzucony. No i pamiętam, że później zainteresowały mnie gramofony. Pamiętam, że na, na dziesiąte swoje urodziny w roku dwa tysiące trzynastym dostałem gramofon. Nie był to gramofon firmy Unitra, ale właściwie Zjednoczenia. Nie był to gramofon Unitra, ale to już był, był polski gramofon. Nie pamiętam dokładnie jaki. I pamiętam, że bardzo go lubiłem i pamiętam, że on działał, raz nawet dostałem płytę do niego. Ale tak często z niego nie korzystałem, bo jak w sumie nie miałem, bo nie miałem płyt, tylko jedną miałem później, która się chyba i tak zgubiła. No, no i tak później miałem ten gramofon chyba dosyć długo. I ale prawdziwy boom na taką elektronikę nastąpił w dwa tysiące trzynastym, czternastym czy tam piętnastym roku. Nie, to był chyba dwa tysiące czternasty albo chyba jeszcze trzynasty, nie pamiętam. Nie, ta, nie, to był dwa tysiące trzynasty rok jeszcze. Pamiętam, że do czwartej klasy, byłem chyba w czwartej klasie, tak wtedy poszedłem do czwartej klasy i pamiętam, że wtedy pojechaliśmy do domu prababci. Prababcia już tam, moja prababcia już tam nie mieszkała, więc dom tam praktycznie stał pusty. Znaczy tam obok był dom, w którym mieszkała, mieszkali moi wujkowie, tam oni się opiekowali tym domem. Ten dom, w którym mieszkali moi wujkowie, to była przebudowana szkoła. I pamiętam, że, że tam znalazłem radio, to było radio Giewont. I pamiętam, że to radio później było kompletnie nieprzestrojone i tam też trochę miało swoich problemów, w którym dzisiaj bym załatwił, ale ono mi się strasznie spodobało. Spodobało mi się tak, że chciałem je wziąć, że wziąłem je do domu, do siebie. Oczywiście chciałem tam więcej rzeczy wziąć, ale rodzice pozwolili mi tylko na jedną, więc wziąłem to radio. Pamiętam, że wtedy się bardzo jarałem, jak je wziąłem. Pamiętam, że pamiętam, że pojechaliśmy tam po jabłka i samochód strasznie jabłkami pachniał. Ja nie wiem, o czym, czemu o tym mówię, ale tak było. No tak, a ja wziąłem to radio do domu i pamiętam, że wtedy sobie puszczałem, wyczyściłem je i jak się wyczyściło, to wyglądało jako tako ładnie. Pamiętam, że to się mojemu najmłodszemu bratu spodobało bardzo to radio i pamiętam, że z tego radia korzystaliśmy. Jak wcześniej wspomniałem, ono było kompletnie nieprzestrojone, tam miało swoje problemy, paru, paru pokręteł tam niby, jednego, jednego pokrętła, czy tam nie, nie suwaka, suwaka nie było, ale mi się, i też to bia, i też, ja nieważne, jak to jest białe, to, to, to nie wiem, ta biała nakładka na, w radiu, ta, ta gdzie jestem, te wszystkie napisy typu, nie wiem, Warszawa, Paryż, Berlin, to za tym jest taka biała nakładka i ona też tam odpadła i było widać całe radio od środka. Jak się wspomniałem, to już było już nieprzestrojone, ale mi się to bardzo podobało, mimo wszystko tam polskie radio działało i to wystarczyło, że słuchaliśmy tego. Pamiętam też, że wiąże się tym dość straszna historia. Pamiętam, że pamiętam, że raz babcia mi wyłączyła radio i później była tam jakaś audycja o anoreksji. Ja się tego bałem, ale to jest zupełnie inna historia. I wtedy dosłownie mnie zajarały te radia, te różne stare. Pamiętam, że oglądałem różne kanały na YouTubie o tym, jak ci ludzie naprawiają to.
I sam chciałem to naprawiać. Moja druga babcia to zauważyła i rok później, w dwa tysiące piętnastym roku, yy, pamiętam, dostałem też in, dostałem dwa, dwie, dwa nowe sprzęty. To był, był to był to radio, chyba radio Tola, też nieprzestrojone. Pamiętam, że w pociągu kompletnie nic nie odbierało. I, i, był, i był jeszcze magnetofon szpulowy. To był magnetofon dziadka, drugiego mojego dziadka. I dziadek mówi, że on nie działa, okazało się, że działał. No i później, no i później pamiętam, że też bardzo mi się to spodobało, ale już niestety później, nie wiem, jakoś przestało mnie to jakoś interesować. Później się moja babcia przeprowadziła i wiadomo, jak to wszystko później się potoczyło. Więc te sprzęty poszły niestety w odstawkę. Pamiętam, że już pod koniec wakacji yy, zabrałem je do domu starego mojej babci, ona tam nie mieszkała, ale tam nie miała to mieszkanie w sumie, nawet nie wiem, nie wiem dokładnie, nie wiem dokładnie w jakim celu. Tam po prostu, żeby mi, żeby czasami tam, nie wiem już dokładnie, ale miała też swoje mieszkanie, w którym co prawda nie mieszkała, ale czasami tam przebywała. Ona też się czasami tam przy, przydawała, na przykład, dzia, na przykład była tam czasami, żeby dziadkiem się opiekować, jak, jak był chory. No tak, schowałem je i kiedy babcia sprzedała to mieszkanie, żeby przeprowadzić, żeby prowadzić się do nowego mieszkania, w którym teraz mieszka, to te sprzęty zostały. Niestety. I wtedy jest, i pamiętam, że jeszcze wcześniej miałem taki stary telefon. Chociaż nie, nie, z tym telefonem to był już, nie, nie, z tym telefonem to było już później. Z tym telefonem to było już później. To był też telefon Bratek, fabryczny, w opakowaniu, to był chyba fabrycznie nowy telefon Bratek, który za pięć złotych kupiłem. I nie, nie, jest, nie, nie wiem, co się z nim stało. Pamiętam, że później miałem też dwa telefony. No dobra, to znaczy, to wyglądało tak, że niestety te moje sprzęty zostały w starym mieszkaniu babci. Ja nie wiem, czy one tam jeszcze są. Za, pojutrze, ja, ja to pojutrze sprawdzę. Pojutrze pójdę tam, do tego człowieka, który tam mieszka, tam jakiś Warmianin się wprowadził. I ja pójdę tam sprawdzić, czy jeszcze te sprzęty są. Pamiętam, że mam jeszcze tam dwie inne rzeczy do zabrania. No pójdę sprawdzić, czy one jeszcze są po pięciu latach. I pamiętam, że później jeszcze sobie kupiłem, jeszcze sobie kupiłem inną elektronikę. Pamiętam, że jeszcze później, niedługo znalazłem w lesie kas- taki magnetofon dużego Kasprzaka. Że on do niczego był, ale żałuję, że on się nie zachował do dzisiaj, bo tyle części można było z niego pobrać. Ale tak, miałem takiego dużego magnetofon Kasprzak i pamiętam, że kupiłem sobie jeszcze dwa telefony. Jeden z tak, takim, nie wiem, z takim czymś trójkątnym, nie wiem, słuchawką taką dziwną. Ja też mam, dam wam, dam wam zdjęcie, jak to wyglądało. I drugi to był telefon Bratek, wspomniany już, fabryczny, nowy fabryczny, który tam za pięć złotych kupiłem. I te telefony później miałem, nie pamiętam, W sumie nie pamiętam nawet do kiedy. dwa tysiące siedemnastego, szesnastego roku. No tak, tak gdzieś mniej więcej do tego czasu dwa tysiące szesnastego roku. Później nie wiem, co się z nimi stało. W ogóle mój ten cały sprzęt jakby, jakby wyparował. Ja nie wiem, co się z nim stało kompletnie. Chyba, nie wiem, wyrzucony został, ale ja nie, kompletnie nie, pamię-, nie pamiętam, co się z nim stało. No i później pamiętam, że w ogóle to kompletnie mnie nie interesowało. Później jeszcze doszedł ten, wiem, że później się w ogóle tego wstydziłem, bo byłem, byłem nastolatkiem, nie, bo, bo, znaczy nie, bo się wstydziłem strasznie tego, że to robiłem, bo byłem zbuntowanym nastolatkiem i w ogóle po co komu to wszystko, lepiej oglądać jakichś głupich ludzi, jakieś Kononowicze i Majory. No ale taki, ten taki stan, gdzie tego już przestałem się tym interesować, to trwało gdzieś około pięciu lat. Później jeszcze do tego doszedł Miłosz Wiercimak, który, z którego się niestety śmiałem, czego bardzo żałuję. A on się właśnie interesował sprzętem Unitra, a on już w tym nie siedzi. On mi mówił, on już, on mi mówił, że już w tym nie siedzi, on teraz chyba robi inne rzeczy. No ale pamiętam, że też wtedy właśnie też to był powód, dla którego nie chciałem tego robić, bo byłem głupi i się wtedy śmiałem z niego. Ale ostatnio właściwie na fali różnych wydarzeń powróciłem do tego. W tym roku, właśnie niedawno powróciłem do tego, czy powrót do tego już się zaczął dwa lata, półtorej roku temu, tak, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy znalazłem to moje pianinko. Ono tak się tam kurzyło przez półtorej roku, aż w końcu postanowiłem je naprawiać. Do tego postanowiłem też inne rzeczy. I postanowiłem w ogóle wrócić do mojej pasji, kupować nową uni-, nowe sprz-, nowe sprzęty, głównie firmy Unitra, ale też zagraniczne, głównie sprzęty firmy Technoton z Rumunii. Obecnie, obecnie moje zbiory to dopiero zalążek. Mam dopiero to, mam tylko to pianinko i, i obudowę do, i znalazłem jeszcze obudowę do, do radia, właściwie do radiomagnetofonu firmy Unitra Lubartów. I ją też mam, ja pokażę ją, bo zbi-, zrobię taki film jutro z moimi zbiorami. I myślę, że jeszcze mam nadzieję, że te moje zbiory, które były tam w mieszkaniu mojej babci, jeszcze tam są i też sobie je wezmę. Tam chyba był łącznie magnetofon, szpul-, szpulowy magnetofon, yy, gramo-, yy, gramof-, gramofon, yy, i gramofon, yy, tak magnetofon szpulowy, radio Fitola, gramo, i gramo, gramofon i jeszcze maszynę do pisania, ale to już inna rzecz. Telefony, nie, telefony niestety były tutaj i one gdzieś przepadły. No i mam nadzieję, że te sprzęty tam będą i się uda mi je odzyskać i w ogóle mam nadzieję, że uda mi się wrócić do tego, że wszystko teraz dobrze będzie. Do widzenia, mam nadzieję, że się spodobał. Do widzenia, na razie.